Twoim marzeniem jest usunięcie tego tatuażu? Myślisz o nim każdego dnia? Ubrania dobierasz w taki sposób, żeby go zakryć? Całkowicie to rozumiem. Nieudany tatuaż potrafi skutecznie zatruć życie. Przygotowałam dla Ciebie specjalny zestaw odpowiedzi na najczęściej zadawane mi pytania przez moich klientów, które pomogą Ci być spokojniejszy i podejść do tej sytuacji z rozwagą i wiedzą. Dwa. Jak sprawdzić specjalistę? Są na to dwa sposoby. Pierwszym będzie dokładne sprawdzenie jego mediów społecznościowych. Czy pokazuje tam filmiki i zdjęcia w trakcie usuwania oraz czy są tam filmiki i zdjęcia po usuwaniu. Drugi sposób to zadzwonić albo napisać do niego i zapytać, w jaki sposób Twój tatuaż będzie wyglądać po zabiegu i jak masz o niego dbać. Pamiętaj, tatuaż może być po usuwaniu delikatnie opuchnięty oraz troszkę zaczerwieniony. Jakiekolwiek rany, krew, bąble są oznaką nieprawidłowego usuwania. Wejdź na profil, ponieważ ominęła Cię pierwsza część odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania przez moich klientów.